Cześć, witam Was ponownie na kanale Obiekcje. Przedostatni film, który nagrałem, który pojawił się na kanale, to film poświęcony doktorowi Grzesiowskiemu i planom powrotu, powrotu pandemii, innymi słowy obostrzeniom covidowym, które, które już są szykowane przez naszą inspekcję epidemiologiczną, przez naszą instytucję epidemiologiczną. Ale na koniec wspomniałem o mpoxie, czyli małpiej, małpiej ospie. I słuchajcie, i dobrze, że o tym wspomniałem, bo, <laughs> bo dzięki temu postanowiłem trochę zrobić, trochę zrobić tak zwanego researchu i poczytać na temat wcześniejszych, wcześniejszych epidemii, epidemii ospy. A głównie chodziło mi o ospę czarną, czyli tak zwaną ospę prawdziwą, bo nie będziemy mówić tutaj i nie będę porównywał tutaj mpoxu do ospy wietrznej, bo to jest zupełnie inny wirus, to jest zupełnie inna jednostka, jednostka chorobowa. To, że się nazywa ospa, to jest tylko i wyłącznie chyba ze względu na to, że objawy są, są dosyć, dosyć podobne, natomiast to nie jest tak naprawdę za ospę wietrzną, za, ten, co, za to, co Anglicy nazywają chickenpox, nie odpowiada żaden z rodziny wirusów, który odpowiadał za ospę, ospę czarną. A ospę czarną udało się ludzkości, jest to chyba jedyna choroba, jaką, o której, przynajmniej ja o której wiem, jeżeli wiecie o tym, że jest jakaś inna choroba, którą udało się całkowicie wyeliminować z obiegu, że tak powiem, chorób zakaźnych. Jeżeli znacie jakąś inną chorobę, to napiszcie, ale z tego co ja wiem, to czarna ospa jest jedyną chorobą, którą udało się całkowicie wyeliminować z obiegu chorób zakaźnych, że tak, że tak to nazwę. I powiem wam szczerze, że za, bo poczytałem trochę na temat tej czarnej ospy i czuję się lekko, czuję się troszeczkę lekko oszukany. Bardzo dobrze, że, że to zrobiłem, bo okazuje się, i to jest bardzo ciekawe, bo żeby in, in, inaczej, czarną ospę udało się wyeliminować za pomocą szczepień. Tak, czarną ospę udało się wyeliminować za pomocą szczepień i to jest rzecz powszechnie wiadoma. To o tym się uczymy na lekcjach, na lekcjach biologii już w szkole, w szkole podstawowej. Tylko bardzo często mówi się o tym, że szczepionki, przynajmniej te szczepionki w tym tradycyjnym sensie, jakie były, nie mówię tu o szczepionkach typu M R N A, tylko mówię o tym, o tych szczepieniach, tych szczepionkach bazujących na tym tradycyjnym modelu Tworzenia, czyli na właśnie na osłabieniu, na wprowadzeniu do organizmu osłabionego, osłabionego wirusa, to w przypadku ospy czarnej, i o tym się, ja o tym nie wiedziałem, być może Państwo o tym wiedzieli, ja o tym w ogóle nie wiedziałem, w przypadku ospy czarnej wirus, który został wprowadzany do organizmu, nie był wirusem ospy czarnej. Tak, szanowni Państwo, wirus, który doprowadził do tego, że ospa czarna zniknęła całkowicie z obiegu, nie był wirusem ospy czarnej. To jest bardzo ciekawe. Podejrzewano, o, to, ten wirus ma nawet, i to, to jest też ciekawe, ten wirus ma nawet swoją osobną, osobną nazwę. O, wirus ospy czarnej inaczej się nazywa i wirus, który był stosowany w szczepionkach na ospę czarną, też nazywa się inaczej. On ma troszeczkę inną strukturę genetyczną. Na początku podejrzewano, że jest to wirus, to jest w ogóle cud. To jest w ogóle cud, że udało się wyizolować wirusa, który, który zadziałał. E, osłabiony, który zadziałał w sposób immunologicznie oczekiwany, czyli że doprowadził do tego, że organizm zaczął zwalczać, jednocześnie nie chorując, nie, nie, nie mając objawów, tych, tych bardzo poważnych objawów klinicznych, i zaczął zwalczać te, tego wirusa i jednocześnie dał nam odporność na zupełnie, na zupełnie innego wirusa. To, to jest chyba jedyny taki, taki przypadek. Jak patrz, jak patrzyłem na informacje, bo trochę, tak jak powiedziałem, zrobiłem research w tym temacie. Jak patrzyłem na informacje dotyczącą ospy, właśnie ospy czarnej i, i tego wirusa, to ten wirus, który posłużył jako baza do, do szczepionki, na początku podejrzewano, że był wirusem bydła, ale potem okazało się, że dzisiaj przy tych badaniach, przy tych doskonałych badaniach genetycznych wykazuje największe podobieństwo do wirusa ospy, ale u koni. Kto i jak zachorował, jak to się stało, że ten wirus został w obiegu, w ogóle został wyizolowany, że on się pojawił, to jest zagadka, bo my tak naprawdę oprócz hodowania tego, tego wirusa nie mieliśmy żadnej, z tego co zrozumiałem, z tego co wyczytałem, to nie mieliśmy żadnej innej metody pozyskiwania, pozyskiwania tego wirusa, więc myśmy go po prostu jako ludzkość, jako no, naukowcy, nie my jako ludzkość, tylko naukowcy go po prostu rozmraża, rozmnażali w warunkach, w warunkach laboratoryjnych, żeby służył nam. I on zresztą do dzisiaj jest z-, z-, zachowany, bo już na ospę, ospy nie ma, ale ten, ten, ten właśnie wirus, który pomógł zniszczyć ospę czarną. Nie mówię o wirusie ospy czarnej, mówię o wirusie, cały czas o wirusie, który pomógł zniszczyć ospę czarną. To ten wirus jest przechowywany, ale wydaje się, że on nie występuje nigdzie naturalnie, więc jakim cudem on się w ogóle pojawił? Nie wiem. Ale się pojawił i całe szczęście. Bo co się okazuje? Okazało się mianowicie, z tych informacji, do których dotarłem w tym, w tym temacie, okazało się, że były oczywiście próby osłabienia samego wirusa ospy czarnej, tylko niestety rzecz polega na tym, że te próby nie były udane, to znaczy jego osłabienie samego wirusa nie sprawiało, że przebieg choroby był, był słabszy. Prawdopodobnie, prawdopodobnie też nie jestem genetykiem, te dwa wirusy, no zresztą to są wirusy, które należą do tej samej, do tej samej rodziny, te dwa wirusy mają podobny układ genetyczny i jest jakiś element, który dzięki temu, że ten drugi wirus nie był tak zjadliwym wirusem dla organizmu, dla organizmu człowieka, pozwoliło na to, że organizm mógł wytworzyć anty, antyciała na jakąś część, przypuszczam, że sekwencji genetycznej tego, tego wirusa, która tak się cudownie złożyła. Była wspólna dla obydwu, dla obydwu wirusów, czyli dla ospy czarnej i dla tego wirusa, który służył jako, jak, jako szczepionkę. I to jest ciekawe, bo o tym się w ogóle nie mówi. Zawsze się mówi o tym, że to jest osłabiony wirus. Tak, to był osłabiony wirus, ale to był zupełnie inny wirus niż wirus, który powodował jednostkę chorobową. Yy, więc być może na tym polega cały sukces tego, bo to jest jedyna, tak jak powiedziałem, z tego co wiem, to jest jedyna choroba, którą udało się wyrzucić z obiegu, z obiegu chorób zakaźnych. Być może na tym właśnie polegał cały, cały sukces, że to, żeby pojawił się po prostu, że w przyrodzie istniał inny wirus, który był wirusem dla nas osobiście słabszym i on mógł posłużyć, ale mającym na tyle, na tyle podobieństwa genetycznego, że przeciwciała wytworzone na tego słabszego wirusa pomagały również w deaktywacji tego wirusa bardzo groźnego, bo ospa czarna była chorobą śmiertelną. W przeciwieństwie do małpiej, do małpiej ospy, do mpoxu, ospa czarna była chorobą śmiertelną. To znaczy, to nie znaczy tak, że małpa, małpia ospa nie może powodować zgonów. Oczywiście, że może powodować, każda choroba może doprowadzić do, do zgonu. Rzecz polega na tym, ile jest tych zgonów w stosunku do liczby, do liczby zakażonych. No i w przypadku ospy prawdziwej, właśnie ospy czarnej, no to była dosyć porażająca, bo to się, statystyka, bo to były miliony, to miliony ludzi umierało na tą chorobę, już nie mówiąc o tym, że sama choroba pozostawiała później po sobie bardzo brzydkie e, ślady na, na skórze, ponieważ ospa czarna objawiała się podobnie, podobnie jak mpox, właśnie tymi takimi czarnymi, stąd też nazwa ospa czarna, takimi czarnymi bąblami e, na skórze. No i nie, nie, nie wszystkim to się goiło, nie wszystkim to się goiło dobrze i te ślady po tej ospie, po przechodzeniu tej ospy były, były dosyć mocno widoczne. Oczywiście u tych ludzi, którym udało się tą ospę, tą ospę przetrwać, przeżyć, pokonać. No ale tu mówimy o kwestii estet- ewentualnej estetyki. Natomiast kwestia, która była największym zagrożeniem, to była kwestia związana z niewydolnością samego, samego organizmu w przypadku ospy, ospy czarnej. Tak więc, to jest bardzo ciekawe, bo teraz najprawdopodobniej będą się pojawiały, przypuszczam, że będą się pojawiały przymusowe jakieś szczepienia na, na mpox. I teraz pytanie jest takie, bo w przypadku ospy czarnej szczepionka bazująca na ospie czarnej była zupełnie nieskuteczna, więc pytanie jest takie, jakiego typu szczepienie, szczepienia będą nam wprowadzały, wprowadza, będzie nam wprowadzała Big Pharma, korporacje farmaceutyczne, czy to będzie podobnie jak w przypadku szczepionek R N A, które okazały się no, być szczepionkami mało, mało skutecznymi, bo jak słyszeliśmy ostatnio, trzeba było zniszczyć ileś tam nie, szczepionek, które no, straciły oczywiście datę, datę ważności, ale które już, już nie byłyby w stanie być skuteczne w przypadku nowej odmiany, nowej odmiany kowida. I teraz pytanie jest takie, czy my zaraz nie, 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 czy naukowcy nie będą zaraz izolować ileś tam kolejnych <laughs> mutacji, mutacji mpoxu i okaże się, że jeśli zaszczepimy jedną szczepionką, to ona już nie będzie za chwilę e, skuteczna na następną szczepionkę. A w przypadku ospy czarnej okazało się, że ta jedna szczepionka bazująca, powtórzę jeszcze raz, na zupełnie innym wirusie, zupełnie innym wirusie, e, okazała się być na tyle skuteczna, że, że zlikwidowała całkowicie, całkowicie ospę czarną, ospę czarną, ospę prawdziwą i co jest bardzo istotne, <laughs> nie było już żadnych nowych odmian.
To jest, to jest, to jest ciekawe. I ciekawą rzeczą jest to, że fakt jest taki, że te ospy odzwierzęce, bo jak wspomniałem, to nie dotyczyło tylko i wyłącznie na ospę, nie chorowali tylko i wyłącznie ludzie. No, mpox pokazuje, że to jest choroba na przykład małp, to była też choroba bydła, to była też choroba koni. I teraz kwestia jest tego typu, czy te, czy te choroby, te wirusy mogą ze sobą mutować, to jest ciężko powiedzieć. No, transmisja na człowieka małpiej ospy się pojawiła. Przypuszczam, że transmisja czarny osp, czarnej ospy na człowieka to również była transmisja ze zwierząt. I tylko ten jeden wirus był takim wirusem mocno, mocno zjadliwym. Co było jego źródłem, jest mi naprawdę, jest mi naprawdę ciężko powiedzieć, na czym on tak naprawdę głównie, e, głównie bazował, na jakim organizmie zwierzęcym on głównie e, bazował. Konie raczej odpadają, no bo w tym momencie konie też mają, przez, nawet w tym momencie, przez dziesięciolecia konie też chorowały na przykład na, na, na ospę, a jednak nie doprowadziło to do przeniesienia się wirusa na człowieka, a nawet jeżeli doprowadziło, to skutki tego nie były tak drastyczne jak w przypadku ospy czarnej, a jak już wspomniałem, domniemuje się, że na podstawie badań genetycznych, że właśnie ten wirus, który wyeliminował całkowicie ospę czarną, to był wirus, który w swojej strukturze przypominał ospę, właśnie tą ospę końską. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!